O, dzień dobry, dzień dobry. Coś mi tu Facebook mówi, że jeszcze chwilkę. O, jest. Dzień dobry wszystkim. U mnie już wybiła 7:45. Już 6. Przepraszam, minuta spóźnienia. <laughs> Poczekam chwileczkę, aż się wszyscy zbiorą. I będziemy zaczynać dzisiejszy temat. Dawajcie znać, kto dołączy, niekoniecznie daje znać, żebym wiedziała, że wszystko gra i buczy. No i się przywitać. Jest Malwina, dzień doberek. Jak dobrze zacząć dobry dzień. <laughs> Dawajcie znać, jak tam czwartki i piątki. Ja mam tak, że ja najwięcej pracy sobie planuję poniedziałek, wtorek, środa, bo wtedy mam największego powera, a tak czwartek, piątek to już tak, znaczy i tak jest dużo pracy, ale już wiem, że będę taka na zniżce energetycznej. Ciekawa jestem, jak jest u Was, czy cały dzień na petardzie, czy też macie takie właśnie dni, kiedy już emocje trochę opadają. Jest i Aga, i Hania, hejo, a już w pracy jesteś. No ładnie, to dobrze. <laughs> Malwina ma jutro wolne, super. Oliwka, cześć, Ania, super, cześć, cześć wszystkim, Patrycja, Aga, super, ale ekstra. Ale ekstra, super. Już jest 12 osób, no to ekstra. I jestem bardzo ciekawa, czy coś działacie w kierunku tym, o których rozmawialiście. Cześć Aniu, cześć, cześć, Paulina, ekstra. Boże, jak się cieszę, tyle osób. No, powiem Wam, że jest to mega fajne, że raz, że dużo osób jednak wraca tutaj cały czas, bo to znaczy, że jakąś wartość to dla Was ma, ale też dołączają kolejne nowe osoby, które witam serdecznie. Oczywiście wszystkie kwadranse, które były do tej pory, one zostają. Właśnie wczoraj je przerzucałam jeszcze na YouTube'a, bo tam chyba łatwiej będzie je tak poukładać, dla Was łatwiej, żeby wracać ewentualnie, ale jeszcze nie zdążyłam tego robić. Więc to powolutku będę o wszystkim informowała. I o czym będziemy dzisiaj gadać? Dzisiaj jest czwartek, więc będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób, z jakich źródeł będziemy mogli pozyskiwać klientów, żeby raz, że nie płacić za to kroci, a dwa, żeby one były dosyć proste do zrobienia. I wymienię Wam kilka pomysłów. Jeżeli Wy macie swoje jakieś patenty, może Wy wpadliście na jakieś pomysły, to dawajcie znać. Tu będziemy wymieniać się doświadczeniami. Muszę jakoś pomyśleć, jak zrobić jakąś taką przestrzeń do robienia burzy mózgów, bo podejrzewam, że większość z Was ma potrzebę zrobienia takiej burzy mózgów, typu właśnie, nie wiem, czy pomysły na posty, czy pomysły na zdobywanie klientów.
Ale jeszcze o tym muszę pomyśleć, jak to wszystko zorganizować. Dobra. No to dobra, to na rozgrzewkę. Jakie Wy macie pomysły na to, albo jakie Wasze są działania, w zależności od tego, czy już działacie, czy dopiero planujecie zaczynać działanie, na to, żeby pozyskać nowych klientów. Bo wczoraj ustaliliśmy, że w zasadzie to no nie zawsze jest tak, że musimy się skupiać tylko i wyłącznie na tym pozyskiwaniu, że mocno przykładamy też uwagę na to, żeby zostawić tych, którzy do nas przyszli, bo jest to dla nas dużo tańsze i finansowo, i czasowo, ale no nie możemy w ogóle pominąć pozyskiwania klientów, no chyba że mamy grafiki poukładane już praktycznie do końca świata i nie przyjmujemy nowych osób, no to jest inna sytuacja, ale no to jest rzadkość i powiedzmy sobie, że będziemy się skupiać teraz na tym pozyskiwaniu. Dobra, Patrycja, najczęściej trafiają z polecenia. Super. Ale to też jest tak, że te polecenia nie są za darmo. <laughs> Że z jakiegoś powodu oczarowałaś te osoby i tobie zaufały na tyle, żeby jeszcze polecić innym ciebie i twoje usługi. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale żebym ja komuś coś poleciła tak z czystym sercem, to naprawdę, naprawdę potrzebuję być oczarowana daną osobą albo jej działaniem, albo już na tyle długo z nią współpracować, <clears throat> żeby mieć pewność jakości tej usług, więc podejrzewam, że był jakiś sposób na oczarowanie. <laughs> Kto ma jeszcze pomysły? W jaki sposób szukacie swoich klientów? Cisza, cisza. No hej, jakoś słuchacie chyba, co? Boże, szukacie. Poczekam jeszcze chwileczkę i najwyżej zacznę sama. <laughs> Chociaż wolałam z wami pogadać. Okej. Monika, pozycjonowanie w Google u nas dużo robi, do tego stopnia, że nie mam pojęcia skąd, ale kiedy klient wpisze w wyszukiwarkę, to my wyskakujemy jako pierwsze, a nie mamy trychologa, a klienci się rozpędziły i teraz mi przeskakuje. <laughs> Dobra, wracam. A my wyskakujemy jako pierwsze, a nie mamy trychologa. A klienci sami mówią, że klikają pierwsze, co wyskakuje. O, czyli trochę za szeroko <laughs> nawet jesteście rozreklamowane. Chyba żeby wykorzystać, słuchaj, tę okazję i zatrudnić trychologa albo nawiązać współpracę. Ale super, tak, pozycjonowanie u nas też się sprawdziło. I rzeczywiście to działa. I my mamy to połączone z Google Adsami, które mamy wyłączone, jeżeli mamy kalendarze zapchane, ale teraz no, mamy na tyle duży zespół, że mogę spokojnie cały czas zwiększać tą liczbę ludzi.
U Ani też poczta pantoflowa, media społecznościowe, Facebook i strona internetowa. Okej, super, tak. Strona internetowa też jest ważna, bo tutaj rozmawialiśmy już o social mediach i wykorzystaniu ich w ogóle w naszej pracy i w rozreklamowaniu nas, ale ja uważam nadal, że strona internetowa taka, wiecie, po prostu www i nazwa waszego gabinetu jest mega, mega ważna, bo tam dostają usystematyzowaną wiedzę, nie muszą scrollować. I ja sama siebie obserwuję, jak ja się zachowuję i ja bardzo rzadko scrolluję coś na czyichś profilach, raczej wchodzę, patrzę, czy jest podlinkowana ich strona. Najpierw wchodzę na ich stronę, żeby zobaczyć, czy mają w ogóle to, co mnie interesuje i czy na pierwszy rzut oka już wzbudzają moje zainteresowanie, dopiero później ewentualnie sobie gdzieś tam scrolluję, żeby zobaczyć, czy dana firma, z której usług chcę skorzystać, pasuje. Także polecam Wam ją mieć, nawet taką najprostszą na świecie. Tutaj jest ważna estetyka i łatwość dotarcia do informacji. Akurat na naszej stronie też muszę zrobić porządek, ale jest, także to polecam mieć u siebie. Dużo robią zdjęcia z zabiegów i promocje. Tak, zdjęcia z zabiegów są mega ważne, dlatego że bardzo dużo ludzi ma poczucie, że oni mają najgorszy problem na świecie i naprawdę już nikt nie ma takich złych, więc jak przyjdzie do nas, to my się przerazimy. <laughs> A tak nie jest. A tak nie jest. Najczęściej osoby, które się bardzo wstydzą i bardzo boją, okazuje się, że mają zupełnie przeciętne problemy w naszym mniemaniu przynajmniej. Także tak, tylko no tak właśnie, tak jak rozmawiałyśmy na live z Moniką, że o ile kosmetologia i czy Boże, słowo mi wyleciało, od makijażu lingeristki, one mają, czy fryzjerki, to są takie zawody ładne, że tak powiem, to nie ma problemu, bo nie masz brwi, masz brew, nie? To na tej zasadzie, nie masz ust, masz usta. I to jest, tutaj nie wchodzimy w ramach poczucia czyjejś estetyki, w sensie wchodzenia w obrzydzenie, bo estetyki no jest, więc źle wam powiedziałam. Ale no my w podologii mamy tak, że no mamy, no nie wiem, no pazura takiego, który nie był obcinany przez 3 lata i grzyb po prostu już tam kwitnie. No i po oczyszczeniu, <laughs> więc nie każdy musi mieć takie tak dużo dystansu do wyglądu naszego ciała, szczególnie w czasach, kiedy jednak się skupiamy na tym, żeby być pięknym i żeby nie widzieć tego, co brzydkie. I tu jest problem, ale do przejścia można zrobić, nie wiem, pierwszą kafelkę tylko informującą o tym, że coś będzie, albo po prostu pójść w ślady patolodzy na klatce i po prostu wrzucać do upartego i stwierdzić, że jeżeli kogoś to brzydzi, to niech nie patrzy. <laughs> I też to jest rozwiązanie, tylko my musimy świadomie podjąć tą decyzję, że tak chcemy zrobić. Odnośnie promocji, promocja zawsze musi być przemyślana, bardzo mocno przemyślana i w zasadzie to aż sobie to zapiszę. A, tylko kartki nie mam, mam długopis, nie mam kartki, ale zapiszę to sobie, dlatego że porozmawiamy o promocjach, bo każdą promocję trzeba dobrze przeliczyć. My musimy doskonale wiedzieć, jaką mamy marżę na każdym z zabiegów. Jeżeli zrobimy promocję na zabiegi niskomarżowe, to będziemy pracować za darmo. Tego nie chcemy. Musimy bardzo dobrze przemyśleć strategię promocji. Moja strategia promocji polega na tym, że ich nie robię. <laughs> Po prostu. Ale Monika, ja przemyślę, jak ugryźć ten temat, ale to będzie temat sierpniowy. Na pewno, bo już w lipcu nie zdążymy. Wszystko już mam zaplanowane, ale w sierpniu w ogóle bym się chciała skupić na cyferkach i to jest fajny temat, żeby się tym zająć, więc dzięki. Parę miesięcy temu reklama w radiu. O, Ania, ja nie korzystałam osobiście, ale bardzo mocno się nad tym zastanawiałam. Jeżeli dasz radę napisać trochę, w jaki sposób to zrobiłaś, czy to były wywiady, czy to była po prostu reklama taka, która przed wiadomościami jedzie, to daj znać, bo jestem bardzo ciekawa, jak to wyszło. Ania była w Stowarzyszeniu dla Osób Starszych. Super. Malwina, mam w swoim gabinecie ofertę dla lokalnej OSP. Z każdym strażakiem przychodzi rodzina i znajomi. Super. Mam ich Aha, byłam ich atrakcją w tym radiu. Aha, czyli byłaś po prostu gościem, tak? Na takiej zasadzie. Współpraca z poradnią chirurgiczną, ortopodologiem i fizjoterapeutą. Yes, yes, yes. Tak, właśnie, to jest to, że my, jeżeli my musimy, znaczy w ogóle wszystko to, co, albo wiecie co, przeczytam do końca te komentarze i już się Wam to podsumuję. Na samym początku sponsorowałam na Facebooku posty, dużo robią opinie w Google, nie mamy ich dużo, ale klienci mówią, że mamy najwyższą ocenę, pomimo że nie wyświetlamy się jako pierwsi. Jakieś 90% to klienci z polecenia. Mamy też bardzo dobre położenie przy laboratorium i ludzie czekając w kolejce widzą, że jesteśmy i przychodzą. Okej, Patrycja i Ania piszą, że też mają taką strategię promocji, że ich nie robią. <laughs> Wiecie, no promocje nie są takie złe do cna, ale one naprawdę muszą być mądre i nie mogą powodować, że my zarabiamy mniej. One mają spowodować, że zarabiamy więcej, dlatego to musi być naprawdę przemyślane od początku do końca, co my chcemy osiągnąć tą promocją i co możemy do tej promocji wrzucić. Także zobaczcie, że sami daliście bardzo dużo świetnych pomysłów.
I dzięki Wam za te komentarze. I tak, żeby jak najbardziej ogólnie Wam to wytłumaczyć, żebyście mogli potem swoje pomysły gdzieś tam moderować w odniesieniu do tego, w jakim Wy jesteście położeniu, czyli tak jak na przykład Paulina wykorzystała to, że jest koło laboratorium. I to jest tak, że Wy musicie doskonale wiedzieć, kto jest Waszą grupą docelową. I jeżeli się skupiacie na przykład no tak jak my w podologii, no to są często osoby starsze, załóżmy, to właśnie współpraca z miejscami, gdzie ci ludzie przebywają, jest świetna. To znaczy, gdzie oni przebywają? Oni są w przychodniach, w laboratoriach, w aptekach, w klubach seniora, czyli możemy się umówić z nimi na prelekcję i ludzie z klubu seniora będą przezadowoleni. Możecie się właśnie w tych stowarzyszeniach osób starszych gdzieś tam kręcić. Tak? I tu jakby jak sobie zdefiniujecie osobę, do której akurat chcecie trafić, to dużo łatwiej Wam będzie pomyśleć, w jakim środowisku się ona porusza. No nie będę szukała osoby starszej na Instagramie, ale jeżeli zajmujesz się makijażem permanentnym, no to już nie idziesz do tych miejsc. To nie jest to. Szukasz osób, które już mają pieniądze i już mają oczekiwania co do swojego wyglądu i chcą coś z tym zrobić i to są zazwyczaj osoby, no takie myślę, no ja nie jestem z tej branży, nie? Więc to ty musisz sobie zdefiniować jakby wiek tej osoby i gdzie ona przebywa, więc tutaj już widzę szansę dla gazet takich, no u nas to jest, w Koszalinie to jest gazeta Prestige na przykład, czy, no ale no tak, to jest taka chyba tutaj bardziej i oni są na przykład dystrybuowani w gabinetach kosmetologicznych, kosmetycznych, w hotelach, w restauracjach, w takich miejscach, gdzie przebywają osoby właśnie w takiej grupie docelowej, więc tam reklama jak najbardziej. To będą social media jak najbardziej, tak? Musisz się skupić na tym, gdzie przebywa Twoja grupa docelowa. Jeżeli uważasz, że na przykład, no już wróćmy do podologii, bo to najłatwiej mi rzucać przykładem, ale każdy ze swojej branży będzie umiał to znaleźć. Jeżeli to są dzieci, to znaczy, że musisz trafić do rodziców. Musisz trafić do miejsc, gdzie jest dużo dzieci, czyli miejsca, gdzie te dzieciaki chodzą na treningi, tak? Czyli jakieś judo, karate, baseny, przedszkola, szkoły, jakieś takie prelekcje, czy tam zajęcia dla nich zrobić, pokazać. Jeżeli twoją grupą docelową będą osoby z danym problemem i możesz oszacować, jakie zawody mogą wykonywać, tak jak, ojejku, jejku, tylko Kto to z tym OSP wrzucił? O, Malwinka, właśnie. To jest genialne i ja też tak robię. To jest coś takiego, że Malwina świetnie określiła grupę docelową, która ma problem, który ona może rozwiązać. I jeżeli wie, że na przykład w jej okolicy jest straż pożarna, straże pożarnej noszą beznadziejne buty, a Malwina jest podologiem, więc statystycznie strażacy mogą mieć problemy z stopami, no to świetny pomysł na to, żeby to wykorzystać. Jeżeli twoją grupą docelową, jeżeli swoimi umiejętnościami możesz rozwiązać problemy osób, które no nie wiem, chodzą w butach BHP, no to znaczy, że uderzasz do miejsc, gdzie takie osoby pracują i przebywają, nie? I w zależności od tego, jak zdefiniujesz swoją grupę docelową, czyli osoby, do których chcesz trafić ze swoimi umiejętnościami, to tam idziesz. I teraz uwaga, jeżeli masz dosyć szeroką ofertę i uważasz, że ale przecież, już widzę, że się rozgadałam, ale <laughs> to jest ciekawy temat, ale no, że widzisz, że przecież ja mogę do wszystkich, ja mogę i od niemowlaka do osoby starszej. To nie jest istotne. To nie jest istotne na ten moment. Na ten moment musisz podzielić na kilka grup te osoby, chociaż to są wszystkie, żeby wiedzieć, jakimi kanałami do nich dotrzeć i wybrać takie grupy, które są najłatwiejsze. Czyli nie idziesz do grupy, która, no nie wiem, składa się z ułamka twoich wszystkich klientów i tylko na tym jakby się skupiasz, tylko skupiasz się do grupy, która jest największa, bo wtedy możesz trafić jakby jednym ogłoszeniem do kilkuset osób, czyli właśnie, no już zostanę przy tym pomyśle ze strażakami. W remizie, jeżeli będzie taka oferta, albo gdzieś tam przez jakiegoś strażaka da się to przemycić, to wtedy docierasz do wszystkich osób, które pracują w danej remizie jedną kartką A4. Rozumiesz? To w ogóle nie kosztowało nic. <laughs> Nic, po prostu nic. I takim sposobem myślenia właśnie najłatwiej Wam będzie dotrzeć. I to zobaczcie, że to nie wymagało w ogóle nakładów pracy i czasu, to wystarczyło trochę przemyśleć tak strategicznie, gdzie tego szukać. Można stworzyć specjalną ofertę dla takich osób. Albo zrobić ją w cenniku, albo po prostu pójść do danej firmy i powiedzieć: słuchajcie, mamy bardzo dużo klientów z waszej firmy i niektóre firmy mają coś takiego, że płacą za utrzymanie zdrowia swoich pracowników, to znaczy na przykład Biedronka, nie wiem czy wszystkie, ale magazyny Biedronki, które są w Koszalinie, opłacają osteopatę, do którego ja chodzę, żeby on raz w tygodniu miał tam dyżur i każda osoba, która na tym magazynie ma jakikolwiek problem ze swoim zdrowiem, wiem, ale z układem ruchu, to on może iść do osteopaty, za który płaci Biedronka.
Kwestia pytania się i szukania takich wtyczek. Także pytajcie klientów w ogóle, gdzie pracują i sobie to zapisujcie i potem będziecie wiedzieć, gdzie to jest. Dobra? I zobaczcie, że to bardzo fajnie. O, pa Aniu, leć do pracy. Ja też zaraz lecę, bo mam dzisiaj... Jeszcze przestraszyłam, że na 8:30 i tak, ale nie, o 8:30 jeszcze mam telefon. Jestem umówiona na rozmowę i potem lecę do gabinetu. Ania, ulotki też i szkolne wycieczki do gabinetu z wykonaniem badań przez ortopodologa z biomechaniki chodu. Potem przekazujemy informacje wychowawcy, a on rodzicom. Pokazujemy, jak obcinać prawidłowo paznokcie. Jest mnóstwo pomysłów, dokładnie. Także zobaczcie, że to nie były trudne rzeczy, ale uwierzcie mi, że te rzeczy są banalne. Wy możecie, o specjalizacji też na pewno będę mówiła z czasem, ale ja jestem bardzo, bardzo, bardzo dużą fanką specjalizacji. Jeżeli wy się czujecie w czymś najlepsze, najlepsze, po prostu, no nieważne, że no ja na przykład jestem podologiem, więc mogę robić bardzo dużo różnych rzeczy ze stopami, ale jeżeli ja będę uważała, że jestem po prostu kotem i uwielbiam na przykład ortonyksję, czyli prostowanie paznokci, to ja mogę się zająć tylko tym i się w tym specjalizować i w opinii mojego środowiska, które mnie otacza, być skojarzeniem ta, co prostuje paznokcie, nie? Człowiek od paznokci. Ale to jest z mojego podwórka. Jeżeli jest fryzjerka, może się zajmować tylko blondami. I uwierzcie mi, że jakoś nie wiem jak, ale często mi się przewijają przez jakieś, nie wiem, Facebooki czy coś tam pytania, kto się zajmie moim blondem, żeby mi nie zepsuć. To ja bym poszła do fryzjerki, która się specjalizuje w blondzie. I nie bójcie się wąskiej specjalizacji, bo im większym fachowcem będziecie, tym lepiej. Dobra? Okej. Dorotka leci. Ja widzę, że nie ma tutaj już dodatkowych komentarzy. Dawajcie mi tutaj jakieś serduszka, coś tam. <laughs> Niech będą. Niech zostaną dzisiaj ze mną przez cały dzień. Będzie jak zwykle ganianinka. Ale dobrze, dobrze, bo ta ganianinka będzie fajna dzisiaj. Dorotko, tak, tak. Aha, wiecie co, bo pojawiają się te pytania, live'y są dostępne dobę po transmisji, bo nam zależy na tym, żeby to było jak najbardziej przejrzyste i szli w jakimś takim rytmie, więc później będziemy udostępniać w jakiś sposób te live'y, jeszcze nie wiem dokładnie jak, ale to już bliżej sierpnia, bo na lipiec mam zaplanowane tyle działań, że już nie ugryziemy tego. Także czekajcie, czekajcie, bo nasza poczwarka już zaczyna się układać w jakąś całość. I cóż, życzę Wam miłego dnia i lecę dalej zjeść śniadanko, bo jeszcze nie zdążyłam. Także miłego dnia i dużo energii na dzisiaj Wam życzę. Jutro jest piątek. Pamiętajcie, że jutro jest piątek. <laughs> To pa, pa.